Szanowni Państwo, dzisiaj kilka słów o inflacji. Dlaczego inflacja jest taka wspaniała? Dlaczego ją tak bardzo uwielbiamy i kochamy i o większą inflację się cały dzień domagamy? Ja zadbam o oprawę taką scenograficzną, żeby było pięknie, a pan Markosiak powie, dlaczego się domagamy inflacji większej i żeby ludzie naprawdę mieli dużą inflację w kraju. Panie doktorze, proszę.
Tak, szanowni państwo, kiedyś to każdy głupi mógł zrobić zakupy, a teraz trzeba się wylegitymować jakimś, jakąś pracą, pochodzeniem i czymś podobnym. Więc inflacja ma same plusy.
Nie może być tak, że ludzie mają chleb za darmo.